Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale kontynuujemy serię związaną z testami chemii samochodowej oraz ceramizerami i wszelkiego rodzaju dodatkami do silnika, które mają poprawić jego pracę oraz układów z nim współpracujących. Produkt MAGNETI Marelli do uszczelnienia klimatyzacji. Pierwszy raz się z takim rozwiązaniem spotykam. Cenowo to wygląda w ten sposób, że kosztuje poniżej 7 dyszek na Allegro. Sam produkt, muszę Wam powiedzieć, że ma dosyć dobre oceny. 58 ocen, z czego zdecydowanie większość jest pozytywna. Opinie z Allegro mniej więcej tak brzmią: towar zgodny z opisem, polecam, sam produkt potwierdza swoją jakość, witam, zakupiony towar zgodny z opisem, polecam. Produkt zgodnie z informacją od producenta jest to środek do trwałego uszczelnienia wycieków w chłodnicy klimatyzacji, parownikach, przewodach, uszczelkach oraz o-ringach. Po uszczelnieniu wycieków preparat krąży w układzie klimatyzacji wraz z czynnikiem i zapobiega powstawaniu przyszłych nieszczelności, dodatkowo konserwując układ. Zapewnia to spójność pracy systemu klimatyzacji. Aha, bardzo ważna informacja, jest to produkt, który jest kompatybilny z czynnikiem chłodniczym R134A. Tak jak widzimy tutaj na zdjęciu, posiada taki aplikator, taki adapter do podłączenia do auta. Jak sobie gdzieś tam przeglądałem oferty, to niektórzy narzekali na to, że mieli problem z aplikacją tej chemii do swojego układu. Wydaje mi się, że jeśli taki problem występuje, to w zasadzie każdy mechanik sobie z tym poradzi, bo są przecież adaptery, z których można skorzystać. Natomiast wracając do samego produktu, to pewnie niejednokrotnie się spotkaliście z taką sytuacją. Generalnie zaleca się, że przegląd klimatyzacji powinno się wykonywać raz w roku, bo nawet w sprawnym układzie klimatyzacji ubytki czynnika chłodzącego na poziomie powiedzmy około 15% są czymś normalnym. Jeżeli te ubytki są większe, a najczęściej w takich autach kilkunastoletnich są większe i są to nieszczelności, które naprawdę są ciężkie do znalezienia. No i tutaj można byłoby się rozpocząć dywagację odnośnie sposobów na znalezienie takiej nieszczelności, ale wydaje mi się, że to jest materiał zupełnie na inny odcinek.
Natomiast najczęściej tego typu nieszczelności wynikają z tego, że o-ringi w tych układach klimatyzacji z biegiem lat robią się coraz twardsze i niestety nie zabezpieczają wystarczająco tego układu przed nieszczelnościami. Ten środek ma za zadanie spowodować, że te twarde o-ringi zrobią się ponownie miękkie i w ten sposób zachowamy szczelność tego układu i tak jak było opisane w tutaj i tak jak było opisane to, przepraszam, przez producenta, ten preparat można również stosować zapobiegawczo, żeby utrzymać ten układ klimatyzacji w jak najlepszej sprawności. Postaram się dla Was ten preparat przetestować. Tylko powiem szczerze, że zastanawiam się, jak ten test należałoby przeprowadzić, żeby był w miarę miarodajny. I obawiam się, że <laughs> będzie on dosyć długotrwały z uwagi na to, że będziemy musieli ocenić, jaki jest ubytek czynnika w układzie po czasie X. No ale jest to jak najbardziej do zrobienia. Będzie trzeba tylko usiąść i jakoś to dobrze wymyślić i opracować, tak żeby był w miarę rzetelny ten test. Natomiast z Waszej strony prosiłbym o jakieś informacje w komentarzach, czy mieliście okazję testować ten preparat, czy był jakiś problem z aplikacją, bo informacja dotycząca tego preparatu mówi o tym, że aby naładować go do układu, powinien się tym zająć specjalista. Co więcej, napiszcie, czy ten preparat zadziałał w Waszym przypadku, jaki mieliście ubytek. No podajcie jakieś szczegóły, bo te komentarze z Allegro mówiące o tym, że jest ok lub jest nie ok, nie do końca po prostu rozwiązują sprawę, a takie merytoryczne na pewno pomogą ocenić, czy no ten wydatek 65 zł w jakich sytuacjach ma uzasadnienie, a w jakich niekoniecznie jest w stanie nam cokolwiek zaoferować. Tyle ode mnie. Jeżeli materiał się podobał, to zostaw łapę w górę, zostaw też komentarz i najważniejsze, zostaw subskrypcję, bo jako subskrybentowi tego kanału oraz osobie, która polubi nasz fanpage na Facebooku, przysługują Ci od nas pewnego rodzaju profity, między innymi darmowe rozkodowanie numeru VIN fabrycznym dekoderem. Bardzo fajna możliwość dająca dająca takie możliwości jak uzyskanie kodu silnika, kodu skrzyni biegów, kodu lakieru oraz pełnego wyposażenia auta. Nie znajdziesz takiej możliwości na jakichś bezpłatnych stronach w internecie, a nawet w płatnych często te dekodowania numeru VIN są po prostu słabe i nie odzwierciedlają faktycznego stanu. My zawsze korzystamy z materiałów, do których ma dostęp serwis autoryzowany, dlatego możemy dostarczać tak szczegółowe i precyzyjne raporty. Dodatkowo zachęcam do zapoznania się z serią dotyczącą możliwości sprawdzenia przebiegu auta oraz jego historii. Playlista dotycząca tego konkretnego wątku również znajduje się w opisie tego materiału. Ja oprócz tego, że pracuję w warsztacie, to zajmuję się również sprawdzeniem aut przed zakupem, zarówno na odległość, poprzez pomoc w diagnostyce auta, w ustaleniu jego historii, jak i fizycznie jadąc na oględziny i sprawdzając takie auto na przykład u nas w serwisie, czy na jakiejś stacji diagnostycznej, badając lakier i wykonując szczegółową diagnostykę komputerową. Dziękuję za uwagę. Słyszymy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam. Cześć.